Partnerem odcinka jest Betfan, zakłady buchmacherskie. Zarejestruj się z kodem ahito. Cześć załoga, z tej strony ahito. Dzisiaj ze mną jest gość specjalny.
To ja, gość specjalny, siema, z tej strony skydoom.
I dzisiaj będziemy rywalizować ze sobą. Otworzymy jedną paczkę, ale to w tym momencie wam przedstawię. Na początek otwieramy paczkę, z której wypadają nam grono poszczególnych zawodników. Z nich możemy wybrać tylko trzech. Następnie patrzymy na nacje, które wybraliśmy, co jest bardzo ważne. Czasem lepiej wybrać słabszego zawodnika, ale z lepszym krajem. Z tego powodu, że mamy 100 milionów budżetu, żeby iść na Transfermarkt i stworzyć kadrę 22-osobową, co jest bardzo ważne, 22-osobową za 100 milionów. Następnie przenosimy zawodników do trybu kariery i próbujemy podbić ligę angielską. Zwycięża ten, który będzie miał najwięcej punktów. Za miejsce w tabeli, za puchary, ale także za indywidualne sukcesy naszych zawodników. Zobaczmy, kto będzie lepszy. A my w tym momencie już otwieramy paczkę za 25 tysięcy lub 350, a jak tam wolicie już.
To otwieramy, to klikam, oby on dał, a kupaczkę, tak, 25 tysięcy monet poszło i zobaczmy, oby to było to. No, ja mam szczęście generalnie w paczkach, ale czy tak wygląda szczęście? No nie.
Ale fajny kraj przynajmniej.
Ej, mam teraz problem, dostałem jakiś wybór piłkarza, jeden z dwóch piłkarzy Mistrzostw Świata, czyli mogę to otworzyć.
Możesz.
To zobaczmy, co tu siedzi, bo może coś lepszego.
O Boże.
No myślę, że go nawet w karierze nie ma, no to wybiorę go.
<laughs>
Dobra, jeszcze jeden. <gasps> O Boże! W sensie, normalnie bym się z niego nie cieszył w fucie, ale do kariery? Przecież to jest szefit.
Jaje. Dobrze jest.
<laughs> Jeszcze przejrzę sobie.
O kur... No tak z ciekawości, co trafiłeś?
Z tego, którego najbardziej się ucieszyłem, to jest Rodrigo z Realu Madryt, więc no.
O kurczę, Brazylia. Oj, oj, oj.
No właśnie. No i kurczę, nie wiem, kogo jeszcze wybiorę. Ja potrzebuję chwilki, tak szczerze.
Ja raczej już mam trzy kraje, które wybrałem. Najlepszą kartą, którą trafiłem, to był Schlotterbeck 8-2. Drugą najlepszą kartą, którą trafiłem, to jest Harry Maguire 81, no i McKennie z Juventusu.
<laughs> No to też ciekawy zawodnik.
Top zawodnicy mi się trafili.
Dobra, to jeszcze wybiorę Reguilona z Atletico, lewy obrońca oczywiście, były zawodnik Realu. No i to jest Hiszpania i jeszcze sobie dołożymy do tego Wolfa, albo nie, przepraszam. <laughs> Jednak mi się coś tutaj nie zgadza. Kurde, ale mam słabe narodowości nawet. On ma milion lat, tego nie znam. Ale lip.
Jakbym mógł wybrać, to bym wybrał na przykład Jorge Molino, ale kurczę, jak on ma być w podstawie u mnie, 33 tempa, to średnio, nawet do karier tacy zawodnicy to się nie nadają.
No to prawda. Uznałem, że wybiorę Daniela Podence.
Okej.
Więc mam Rodrigo, Reguilona i Podence.
Ja mam Harry Maguire'a, więc ja się bardzo cieszę.
<laughs>
Dobra, to my wrócimy, jak stworzymy składy.
Dobra.
No i wracamy ze składami. Było to ciężkie zadanie, Jak sobie poradziłeś?
Szczerze, lepiej nie sądziłem, bo mam tutaj naprawdę spore gwiazdy i jakoś udało się zmieścić te 100 milionów, no ale jak powiedziałeś, no nie było łatwo.
Nie było łatwo. Mój skład wygląda aktualnie tak. Trapp na bramce, prawa obrona to Baku, Smalling, Schlotterbeck, Hector, McTominay, Bellarabi, który miał być rezerwowym, okazał się pierwszym wyborem, Hoffmans, Jans i Vardy, a na ławce są tacy ludzie jak Turner, Uth, Shelby, Füllkrug, Halstenberg, Bronwill, Maguire, bo czemu nie, Steen, Ozil, Schmitz, Zimmerman, więc taka reprezentacja Niemiec mi trochę wyszła.
Mhm.
A u ciebie jak to wygląda?
U mnie skład, no nazwiska uważam, że mam no grube. Na napadzie. Formacja jeszcze jest to 4-3-3 ofensywnie. Na napadzie Podence, Cristiano Ronaldo, Rodrigo. Pomocy Silva, Parejo, Llorente i w obronie Reguilon, Silva, Pique, Navas i na bramce Adam. I jeszcze z ławki mogę powiedzieć, że Lopeza, Pepe, Moutinho, Isco, Negredo, Garcia, Pedro i w głębokiej ławce Demarcosa, Antuneza, Naniego, Joaquina i wydaje mi się, że specjalnie dla widzów Leandro z Stali Mielec.
<laughs> Leandro. Top transfer.
Kosztował 25 tysięcy, więc naprawdę sporo pieniędzy na niego poszło.
Nie no, jak Leandro masz, to wygrałeś. Szczerze, patrząc na twoją jedenastkę, ja nie wiem, dlaczego ja mam 4,5 gwiazdki. Wydaje mi się, że powinieneś być zdecydowanie lepszy ode mnie.
No.
A mamy tyle samo.
No zobaczymy, może też wiek, albo ten Leandro wszystko obniży, no nie wiem.
A jest taka szansa.
No.
Minimalna, ale jest. No to dobra, my będziemy symulować w kalendarzu, więc zobaczymy, jak nam pójdzie.
Nie.
Zobacz jeszcze, czy klauzulę ktoś nie ma swoich piłkarzy, że przez przypadek nie odszedł, bo ja wyłączyłem pierwsze okienko sobie, a nie wiem, jak ty zrobiłeś.
O. No.
To aktualnie, po pierwszej części sezonu, czyli rundzie jesiennej, Bristol Rovers moje zajmuje czwarte miejsce.
No jakim cudem? To nieprawdopodobne jest. No moje Bristol Rovers gorzej sobie poradziło. No niektórzy u mnie już widzę mają po jednej kolejce więcej, ale no to i tak nie zmienia faktu, że mam 31 punktów i 7. miejsce, więc...
Ej, jak 31 u mnie ma Leicester i też zajmuje siódme miejsce.
Tak? A ile ma ten bilans bramkowy? U mnie 3 Bristol. No to no ciężko będzie teraz odrobić, tym bardziej, że moim zawodnikom spada ta ocena.
Ja mam 41 punktów.
No.
8-2 tak w ogóle. Dla kibiców Barcelony dumny wynik. 8 remisów, 2 porażki.
No u mnie 4 remisy, 5, nie, przepraszam, 7 porażek, 9 zwycięstw.
W ogóle, a w pucharach jak ci idzie? Carabao Cup na przykład.
Tutaj, już ci mówię, ogólnie ciebie znajdę. Grałem w rundzie drugiej, wygrałem. W trzeciej rundzie pokonałem Luton Town, w czwartej rundzie pokonałem Sheffield United, w ćwierćfinale przegrałem z West Ham.
To ja jestem w półfinale Carabao Cup z Leicester.
Kurde, jak to możliwe? Ja muszę...
Trafiłem na Nottingham Forest, na West Ham, na Ipswich Town.
No.
W pierwszej rundzie na <laughs> Preston i ledwo co wygrał.
No czekaj, ja w pierwszej rundzie grałem?
W drugiej.
A, no to...
To chyba nie ma nikogo u nas. No, to są te niższe.
Już będzie ciężko tutaj ciebie wyprzedzić, niestety.
Nie wiesz, jak będzie druga część.
Nie no, może wszystko się pozmienia. A jeszcze FA Cup, nie wiem, czy masz rozegrany mecz, czy nie.
A, ja o Carabao Cup mówiłem. Aha, no to dobrze. Ja jestem w Carabao Cup półfinale. W FA Cup jestem w trzeciej rundzie i gram z Crystal Palace.
A to ja też mówiłem o tym, tylko pominęliśmy Carabao, FA Cup, sorry, teraz mi się miesza.
No to ja tam jestem, no to już wiesz.
A nie, drugiej rundy? Aha, też jestem w trzeciej. Myślałem, że byłem w drugiej, ale jednak coś mi się pomyliło. No dobra, to nieważne.
No to teraz lecimy do końca sezonu. Zobaczymy, jak tam będzie wyglądać. Na razie mam lekki handicap, ale zobaczymy, jak to będzie.
Dobra. No niestety, no niestety.
Przegrana. Nie jest dobrze.
Ale też ogólnie jakbym teraz jeszcze, jakbyśmy jeszcze raz to robili, to jednak bym chyba postawił na tych młodszych zawodników.
Zwolnili mnie. O kurwa.
Naprawdę?
Dlaczego? Idę zobaczyć, na które miejsce spadłem.
A zobacz.
Dlaczego?
Bo jestem ciekaw, bo ja też nie mam jakiegoś mega wysokiego.
No to widzowie, no widzieliście, no nie chce mnie gra Bristol Rovers. No co poradzę.
No ale to jest szok.
Szok. No to na koniec 61 punktów i szóste miejsce mam.
No, to szczerze się nie spodziewałem, że się wyprzedzę. Mam piąte miejsce, 73 punkty. No i 22 wygrane, 7 remisów i 5 i 9 porażek.
To tutaj masz punkt więcej, z tego powodu, że no jedno miejsce wyżej jesteś.
Mhm.
Więc szkoda, 16 zwycięstw, 13 remisów i 9 porażek, plus 10 bramek na plusie w FA Cup, gdzie doszedłeś.
No Boże, to jak zobaczyłem, to się załamałem, bo no byłem w trzeciej rundzie i z niej odpadłem.
Kurde, czekaj, bo ja muszę Bristol Rovers <laughs> szukać teraz, nie mam gwiazdki zaznaczonej.
A no tak. No ja w trzeciej rundzie odpadłem z Cambridge, chyba United albo City, no nie wiem, ale...
A, ja odpadłem w czwartej z Evertonem.
No to zawsze nie z Cambridge. <laughs>
To ty też w czwartej, tak?
Ja w trzeciej. Od razu.
To ja tu mam jeden punkt więcej, więc wyrównaliśmy się.
No i w Carabao Cup też masz więcej, bo ja odpadłem w ćwierćfinale.
To ja mam 2 punkty więcej, bo ja w finale przegrałem z United 2-1.
Kurde.
Może przez to mnie wyrzucili, że doszedłem do finału i tam. I teraz poszukać statystyk piłkarzy.
A może?
Statystyki drużynowe. Kurde, tylko ja nie będę miał jakby całości, nie?
Ale możesz wejść, tam nie ma tak.
Dobra, zobacz, ile bramek miałeś w Premier najwięcej, jak możesz.
W sensie zespół?
Tak, wchodzisz w zespół, tylko w sensie zaraz ci wytłumaczę.
No.
Wejdź sobie w statystyki zawodników, to jest na biurze.
Mhm.
Tam statystyki drużynowe i masz Premier League. Daj na swój zespół i zobacz, kto miał najwięcej bramek aktualnie.
Czekaj, bo jednak... A, w biuro, przepraszam, to ja źle zrobiłem. Statystyki zawodników i Premier League i kto ma najwięcej u mnie? U mnie ma Rodrigo 20.
To tu wygrałeś, bo u mnie Jamie Vardy ma 15, Hoffman też 15, a najwięcej asyst?
A najwięcej asyst... O, to chyba słabo, czekaj. Albo nie widzę tego. Wydaje mi się, że Ronaldo 6, ale chyba tak, no.
6, to ja mam 10, więc tutaj mamy 1 do 1. Więc patrząc obiektywnie, to czekaj, ja sobie przeliczę, mam punktów.
Mhm. Nie, ty masz o...
Jeden punkt więcej chyba, nie?
Chyba tak.
Bo tak, za ligę wygrałeś ty.
Tak.
Ja za FA Cup jest remis, później jest 2 na plus dla mnie, 2 punkty, więc 1 plus.
Puchary 2.
No i tutaj mamy tyle samo, więc jeden punkt wygrałem w tej rywalizacji, choć zostałem zwolniony.
Ty.
Dlaczego? Proszę porozmawiać z Bristol Rovers, bo ja nie potrafię tego <laughs> zrozumieć.
No dziwne, strasznie.
Ale wiesz dlaczego? Być może przez to, że trzeba było się załapać do Ligi Europy.
No.
Nie wiem, jak ty miałeś wyzwania. Może miałeś inne wyzwania.
A może miałem inne wyzwanie, faktycznie, no.
I dlatego mi po prostu tak wyszło, że niestety, ale musiałem zostać zwolniony, choć jakby Bristol Rovers zajął szóste miejsce.
Ale jakie miałeś zadanie jeszcze raz, bo ja teraz sprawdziłem.
Ja na przykład miałem awans do Ligi Europy i wygranie FA Cup.
Aha, do Ligi Europy. No to ja miałem do Ligi Mistrzów.
Mhm, a ty?
I nie udało mi się.
No to nie wiem dlaczego, ale śmiesznie wyszło, no trudno, nie? Ale jest okej. Mam nadzieję, że kiedyś będzie jeszcze rewanż. Ja się z wami żegnam oczywiście.
No.
Do zobaczenia kolejnym razem. Ze mną dzisiaj był skydoom. Dziękuję ci bardzo, że byłeś.
Ja dziękuję za zaproszenie. Mam nadzieję, że powstanie jakiś kolejny odcinek z tej serii, bo naprawdę było przyjemnie.
Na razie, cześć, cześć.
Hello.